Uran, Układ Słoneczny, informacje z swaruu z Erra, informacje pozaziemskie. Oryginalnie w języku hiszpańskim 2019. Swaruu 9 Uran jest gazowym olbrzymem, który, podobnie jak inne olbrzymy tego typu, będzie miał lekką atmosferę u góry, która będzie stawać się coraz gęstsza w miarę schodzenia w dół. Ale różni się od Saturna, Jowisza i Neptuna czymś istotnym, mianowicie tym, że pod nim znajduje się twarda powierzchnia, z wyraźną różnicą między nią a atmosferą, która w tym miejscu ma tak duże ciśnienie, że jej powierzchnia jest dosłownie zrobiona z diamentu. W wielu miejscach poprzez kompresję można zobaczyć skały o gęstości mniejszej niż diament, takie jak formacje kwarcowe i kryształy. Z punktu widzenia 5D, który jest istotny, ponieważ stanowi standard wszechświata pod względem gęstości materii, jest on podobny do fauny innych planet gazowych w tym sensie, że są to istoty, które spędzają całe życie w powietrzu, nie znając stałego lądu, ponieważ nie mogą zejść na powierzchnię, lub przynajmniej tak się uważa. W wyższych gęstościach zamieszkują istoty światła 6D i wyższe, wraz z odpowiadającymi im zaawansowanymi cywilizacjami, jeśli można to tak nazwać, ponieważ zasady interakcji są w tych gęstościach inne, co czyni cywilizację zbędną, taką jaką znamy na przykład w 3D lub 5D. Są one, jak w pozostałych przypadkach, istotami bioplazmatycznymi, koncentracją energii świadomości, która jest bardzo zaawansowana w procesie stawania się czymś, co nie potrzebuje już żadnej formy. Wybierają ten, który chcą, ze swojego punktu widzenia. Na ich księżycach znajdujemy również bazy innych gatunków międzygwiezdnych, głównie pod powierzchnią. Zwłaszcza na tych dużych jak Tytania, Umbril, Ariel i Oberon. Miranda z kolei ma swoją własną, dziwną florę i faunę. Jest pełna życia, co odróżnia ją od innych miejsc, na których nie ma zbyt wiele rodzimego życia, co jest dla nich wyjątkowe. Pod powierzchnią Mirandy oraz pod rozległymi pokrywami lodowymi żyje wiele dziwnych zwierząt. Jest to spowodowane wewnętrzną aktywnością tektoniczną. Imponujące, jak na tak mały księżyc, tym bardziej imponujące, gdy porówna się go z Oberonem, największym księżycem Urana, który jest geologicznie dość stabilny. Życie na tych księżycach podtrzymuje się w postaci energii właśnie dzięki aktywności tektonicznej samych księżyców. Ponieważ znajdują się tak daleko od Słońca, nie otrzymują z niego prawie żadnej energii, są samowystarczalnymi światami. Podkreślam, że Miranda ma mnóstwo życia pod lodem, to sad dziwnego życia tętniący życiem. Robert, czy nie działa jak lustro, tak jak Tiamat? Czy na Mirandzie istnieją inteligentne formy życia, takie jak na Ziemi?
Swaruu 9 nie jest pełen życia, ale także zwierząt i roślin. Ekosystemy bazujące wyłącznie na źródłach geotermalnych, zarówno lądowych, jak i wodnych. Źródła geotermalne gromadzą w określonych miejscach pod lodem kieszenie z gorącą, ciekłą wodą. Stanowią one rdzeń dużej części ich pierwotnego życia, który stanowi podstawę łańcucha pokarmowego większych zwierząt zamieszkujących morza, daleko pod bogatą w metan skorupą lodową. Miranda nie zawiera baz innych cywilizacji. Nie jest to konieczne, gdyż inne księżyce są lepiej przygotowane do utrzymania wysuniętej bazy. Robert, a dlaczego satelity zostały nazwane na cześć aniołów? Swaruu 9, ponieważ są to imiona ludzkie, nadane przez ludzi. Są to bogowie i postacie ze starożytnej mitologii, głównie nordyckiej, fenickiej, greckiej i rzymskiej. Robert, Uran też ma pas asteroid, prawda? Swaruu 9, Neptun, również z powodu Tiamat. Pierścienie Urana są bardzo małe, nie wiem, czy można je zaliczyć do pierścieni. W rzeczywistości wszystkie duże planety mają pierścienie. Ale Neptun, jak zobaczymy, jest bardziej wyjątkowy. Widziałem zdjęcia pierścieni Urana, ale nie pokrywają się one z moimi danymi. Problem polega na tym, że moje dane i dane tam zawarte różnią się jedynie pod względem rozmiaru i układu, gdyż tutaj są one bardzo małe. Stałyby się one większe lub wyglądałyby na większe, gdyby wziąć pod uwagę więcej kosmicznych śmieci lub skał o mniejszej gęstości. To znaczy, w dużych odstępach. Robert, czy istnieją jakieś sztuczne księżyce, cokolwiek, co jest przed nami ukryte? Swaruu 9 żadnego, ale to się zmienia w zależności od statków, które tam czasami cumują. Robert, z jakiego materiału zrobione są pierścienie, z lodu i skał? Swaruu 9 tak, są to również szczątki Tiamat i innych rzeczy lub skał, które zostały przez nią pochwyką na przestrzeni dziejów. Robert, z tego samego materiału co Saturn, tak sądzę. Swaruu 9 tak. Robert, ten niebieski kolor pochodzi od gazu, a nie od wody, prawda? Czy nie miało tego samego efektu co lustrzany Tiamat? Swaruu 9 ma wiele księżyców, ale wszystko zależy od sposobu ich obserwacji. Oficjalnie ma 27 księżyców. Cechą charakterystyczną Urana jest to, że jego gazowa powierzchnia ma niski współczynnik odbicia. Tiamat, co oznacza wodna, miała morza, więc praktycznie była lustrem. W tym czasie Układ Słoneczny był również bardziej gęsty. Wszystkie planety znajdowały się bliżej siebie, jednak w harmonii. Robert, wow, dziękuję, Swaruu, czy wszystkie te 27 oficjalnych księżyców ma naturalne pochodzenie?
Swaruu 9 są całkowicie naturalne. Gosia, czym właściwie są księżyce, satelity planet? Swaruu 9 Księżyc jest gęstą masą, która jako pojedyncza jednostka jest na tyle duża, że może wywierać znaczący wpływ grawitacyjny na swoje otoczenie i planetę, wokół której krąży. Robert, czy istnieją rasy pozaziemskie, które wydobywają minerały z Urana i jego księżyców? Swaruu 9 Jasne, że tam są bazy. Naturalnie czerpią swoje zasoby z księżyców i pierścieni, głównie księżyców, gdyż pierścienie są zbyt rzadkie. Księżyce mogą mieć różne pochodzenie. Gosia, przepraszam, księżyc to to samo co satelita. Swaruu 9 Niektóre powstają w tym samym czasie co planety bazowe. Inni zostają schwytani. Inne są tam zabierane przez rasy międzygwiezdne, aby później wykorzystać je jako bazy. Albo po prostu, aby zrekompensować pewien problem niestabilności danego regionu, wykorzystując jego oddziaływanie grawitacyjne jako balast lub przeciwwagę. Podobnie, księżyc jest satelitą, ale niektóre satelity nie są księżycami. Gosia, jaka jest różnica? Czasami nie rozumiem podstawowych rzeczy. Swaruu 9 Satelita może być czymś małym, ale aby można go było nazwać księżycem, musi spełniać określone kryteria masy. Kryteria rozmiaru i masy, które Phobos i Deimos, księżyce Marsa, ledwo spełniają. Robert, dziękuję, Swaruu. A jakie konkretnie minerały oni wydobywają? Swaruu 9 Minerały podstawowe dla stopów, żelaza i węgla. I oczywiście złoto. Oraz materiały budowlane, choć w mniejszym stopniu, bo pochodzą z miejsca, w którym powstaje baza, gdyż w większości znajduje się ono pod ziemią. Gosia, okej. Mam pytanie. Może odnosić się do dowolnej planety. Chodzi o istoty, które tam żyją w dużym zagęszczeniu. Jednej rzeczy nie rozumiem. Powiedziałaś w pewnym momencie, że istoty o wysokiej gęstości nie należą już do żadnej rasy ani miejsca. Jak więc są one zlokalizowane tu i tam? Na Uranie czy na Jowiszu? Swaruu 9 nie są aż tak wysokie, mam na myśli głównie dolne 6D. I te same istoty są wszędzie. Nie tylko tam. Znajdują się gdzieś po prostu dlatego, że stanowią skupisko uwagi energetycznej, która w dużej mierze emanuje z nich samych jako twórców lub jako części świadomości, takiej jak świadomość planety. Z naszego punktu widzenia one tam się znajdują, z ich punktu widzenia nie. Nie potrzebują już żadnych miejsc, chyba że chcą się komunikować z istotami o niższej gęstości.
Dla nich wszechświat jest domem, są wolni. Istoty te przedstawiają się jako istoty światła. Więc coś, co można porównać do czegoś innego, co nie jest nimi. Jak istota światła widziana w lesie. Istota światła będąca stworzeniem kontra las, nie stworzenie. Ten kontrast między tym, co jest nimi, a tym, co nie jest nimi, wynika z twojej interpretacji rzeczy, a oni o tym wiedzą, ponieważ rozumieją wymiary znajdujące się pod nimi i manifestują się w ten sposób, dzięki czemu możesz z nimi wchodzić w interakcję, dzięki czemu możesz zobaczyć różnicę między nimi a tym, co nimi nie jest, na przykład las. Nie potrzebują nawet żadnej formy, po prostu są. Ci, którzy potrzebują nazw i nadają nazwy rzeczom, to istoty o niższym poziomie zrozumienia, gdyż te bardziej rozwinięte zajmują się jedynie pojęciami. Gosia, a mogliby uchodzić za cały las. A ja idąca przez ten las nie wiedząc, że idę przez jedną z tych istot. Swaruu 9 nie uchodzą za las. Oni są lasem, są planetą. Ich interpretacje lub o nich, widziane z perspektywy niskich gęstości i punktów widzenia niskiej gęstości, gdzie nadal trzeba myśleć w kategoriach dualności, ponieważ to nadal jest dualność, jeśli trzeba ją zestawić z czymś, aby wiedzieć, czym jest. Planeta Uran nie jest Mirandą, jej księżycem. Uran nie jest Marsem, ani ciastem. To też jest dualizm. Manifestują się w ten sposób tylko dlatego, że chcą, abyś widział w nich coś. Oni są całością. Są wszędzie, ale nie można ich uważać za istotę. Tak to rozumiesz, nie ich. Weźmy za przykład małą mrówkę. To istota trójwymiarowa, ale wyobraź sobie, że jest dwuwymiarowa. Potrafi poruszać się tylko w jednej płaszczyźnie. Rozumiesz mrówkę, ale mrówka nie rozumie ciebie. Możesz zrobić coś manipulacyjnego, co będzie wyglądać jak ta mrówka i pojawi się w jej życiu. Obniżysz się do poziomu świadomości mrówki, tak że będzie ona mogła cię zobaczyć, na przykład mrówka robot, którą kontrolujesz, choć nie będziesz tą inną mrówką. Jako istoty światła pozwalają, aby postrzegano ich jako coś, na przykład jako świecącego anioła, ale robią to poprzez zniżanie się do poziomu percepcji i zrozumienia ludzi, z którymi chcą nawiązać kontakt. Dziękuję za obejrzenie filmu i za subskrypcję.